Witam Państwa, nazywam się Anna Mikulska, reprezentuję Fundację Generał Elżbiety Zawackiej w Toruniu. Zapraszam na spotkanie z kobietą wyjątkową, z generał Elżbietą Zawacką, która swoim bogatym życiorysem mogłaby obdzielić niejednego człowieka. A żyła długo, bo blisko sto lat. Elżbieta Zawacka była żołnierzem Komendy Głównej Armii Krajowej, była kurierką w czasie drugiej wojny światowej, emisariuszką komendanta głównego Armii Krajowej do naczelnego wodza w Londynie, jedyną kobietą cichociemną spośród trzystu szesnastu skoczków zrzuconych do Polski w czasie wojny, brała udział w Powstaniu Warszawskim, była więziona w okresie stalinowskim, uczyła w szkołach i pracowała społecznie. Całe swoje długie życie poświęciła Polsce. I to tak bardzo podniośle brzmi, ale tak po prostu było. Zapraszam na spotkanie z kobietą wyjątkową. Jej życie obejmowało takie trzy obszary działania. Była pedagogiem, żołnierzem i historykiem. I w każdej z tych dziedzin miała sukcesy, bo jako pedagog otrzymała tytuł profesora nauk humanistycznych, jako żołnierz została awansowana do stopnia generała brygady, a jako historyk otrzymała nagrodę Kustosza Pamięci Narodowej za wkład w upamiętnianie historii narodu polskiego. Dzięki stworzeniu Fundacji Archiwum Pomorskie Armii Krajowej w Toruniu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Elżbieta Zawacka urodziła się w Toruniu dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset dziewiątego roku. Jej rodzicami byli Władysław i Marianna z domu Nowak. Ojciec był, pracował jako urzędnik sądowy, a matka prowadziła dom i zajmowała się wychowaniem dzieci. Naukę Elżbieta Zawacka zaczęła w szkole niemieckiej, bo wówczas Toruń znajdował się pod zaborem pruskim i językiem obowiązującym był język niemiecki. I dopiero kiedy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Toruń odzyskał niepodległość, Elżbieta mogła pójść do szkoły polskiej i maturę zdawała już w języku polskim w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku w Żeńskim Gimnazjum Humanistycznym w Toruniu. Postanowiła studiować matematykę. Studiowała ją na Uniwersytecie Poznańskim.
Na studia musiała dorobić, no bo czesne było wysokie, a wielodzietna rodzina nie była zbyt bogata. Elżbieta zarabiała dawaniem korepetycji z matematyki, a w czasie wakacji pracowała na toruńskiej poczcie. Na tym zdjęciu widzą Państwo Elżbietę z okresu studenckiego z kolegami z poczty, z którymi pracowała. Widzimy tutaj dwa Widzimy, że Elżbieta Zawacka skończyła dwa fakultety, bo pierwszy matematykę skończyła w Poznaniu, pisząc pracę Równania różniczkowe periodów całek eliptycznych, a drugi indeks to ukończone studia pedagogiczne, ale skończyła je dopiero po drugiej wojnie światowej na Uniwersytecie Łódzkim. Przed drugą wojną światową Elżbieta Zawacka uczyła w szkołach, uczyła matematyki, ale oprócz tego była też nauczycielką przysposobienia wojskowego kobiet. I tutaj wracamy na, do okresu studiów, bo Elżbieta Zawacka w czasie studiów właśnie spotkała się z organizacją, do której wstąpiła. Było to Przysposobienie Wojskowe Kobiet. I tam działała bardzo aktywnie, bardzo szybko została instruktorką, potem starszą instruktorką. Była to organizacja, która przygotowywała, szkoliła młode dziewczyny na wypadek wojny. Dziewczyny podnosiły tam swoją sprawność fizyczną, uczyły się strzelać, obsługiwać radiotelefony, przechodziły kursy sanitarne, obrony przeciwlotniczej, przeciwpożarowej, także szkolenie z terenoznawstwa. I te wszystkie teoretyczne wiadomości sprawdzały potem na obozach w czasie wakacji. Obozy odbywały się na terenie całej Polski, od morza po góry, bo i w Spale koło Łodzi, i w Garczynie koło Kościerzyny, czy w Beskidzie Śląskim. Tam Elżbieta Zawacka udzielała się bardzo aktywnie i powiedziała kiedyś, że było to jedno z najważniejszych wydarzeń w jej życiu.
Od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku Elżbieta Zawacka wzięła urlop z pracy w szkole i ponieważ pełniła funkcję komendantki rejonu Śląskiego Przysposobienia Wojskowego Kobiet. Także była odpowiedzialna za wszelkie działania tej organizacji na tym terenie. W trzydziestym dziewiątym roku w sierpniu otrzymała rozkaz mobilizacyjny. Wróciła z obozu, który, na którym była w Spale. Wróciła do Katowic, siedziby organizacji, którą kierowała, i drugiego września otrzymała rozkaz wyjazdu do Lwowa. Wybucha wojna, większość mieszkańców Polski ucieka ze swoich domów przed armią niemiecką, a Elżbieta Zawacka z grupą młodych pewiaczek wybiera się do Lwowa. Dociera tam i bierze udział w obronie tego miasta, ale po jego upadku dwudziestego drugiego września postanowiła wrócić do Torunia, bo nie była pewna, co dzieje się z jej rodziną. Toruń był już wtedy zajęty przez Niemców i wiadomo było, że Niemcy Polaków usuwają z mieszkań, z domów i mieszkają tam sami. W Toruniu okazało się, że wszystko jest z rodziną w porządku i Elżbieta Zawacka postanowiła wyjechać do Warszawy, gdzie od razu włączyła się do pracy konspiracyjnej. Już drugiego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku złożyła przysięgę organizacyjną przed szefem Wydziału Łączności Konspiracyjną Janiną Karaś, pseudonim Bronka. I otrzymała polecenie udania się na Śląsk, żeby tam organizować struktury łączności podziemnej. Elżbieta Zawacka do konspiracji włączyła tam na początku wojny około dwustu kobiet. Wszystko to zrobiła w oparciu o kobiety, dziewczyny, które należały do organizacji Przysposobienia Wojskowego Kobiet. Była też kurierką, bo przenosiła, musiała kontaktować się ze swoim szefostwem w Warszawie, a Warszawa leżała wówczas na terenie Generalnego Gubernatorstwa, natomiast Śląsk był włączony do Rzeszy i przekraczać, przekraczać trzeba było granice, więc Elżbieta zawsze udawała Niemkę. I tutaj przydała się jej świetna znajomość języka niemieckiego, bo nikt na granicy nie mógł podejrzewać, że ona nie jest niemcką, Niemką, a taką właśnie Niemkę udawała zawsze.
Te jej sukcesy na Śląsku i doceniono w Warszawie i została już w czterdziestym roku, w grudniu czterdziestego roku, Elżbieta została przydzielona do pracy w Wydziale Łączności Zagranicznej w konspiracji. I tutaj przyjęła pseudonim Zo i od tej pory przekraczała już granice państw europejskich. Zawadzka miała za zadanie organizowanie tras kurierskich w całej Europie, które służyły przerzucaniu Polaków do Anglii lub innych krajów europejskich. Przewoziła walizki z pieniędzmi potrzebnymi do funkcjonowania Polskiego Państwa Podziemnego, dostarczała, przewoziła zaszyfrowane informacje w takich na przykład przedmiotach codziennego użytku, w takim wydrążonym kluczu mogły się zmieścić zmikrofilmowane informacje, czy w zwykłej szczotce również, a były to przedmioty takie, nie, które nie wzbudzały podejrzeń. Elżbieta w ciągu, w, w, w ciągu całego okresu okupacji nigdy nie była aresztowana. Udało się jej uniknąć aresztowania, chociaż na, w czterdziestym drugim roku w maju, kiedy miała miejsce wielka wsypa na Śląsku, aresztowano bardzo wielu współpracowników Elżbiety Zawadzkiej, aresztowano jej siostrę Klarę, która trafiła do obozu w Ravensbrück. Elżbieta była śledzona, ale udało się jej zgubić Niemców, którzy ją śledzili, bo wykazała się tutaj niezwykłą odwagą, wyskoczyła z jadącego pociągu, który w pewnym momencie zwolnił, a ona zdecydowała się wyskoczyć. I też nie stało się jej nic złego poza poturbowaniami, potłuczeniami, obtarciami. Była żywa, pomimo tak ryzykownego skoku. Elżbieta Zawadzka była cały czas w czasie wojny przydatna w Wydziale Łączności Zagranicznej jako ta organizatorka tras kurierskich, ale najważniejszym jej zadaniem którego podjęła się w czasie wojny, to była misja do sztabu naczelnego wodza w Londynie. Do Londynu wybrała się w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, ale dotarła tylko do Paryża, bo została wycofana z trasy z uwagi na własne bezpieczeństwo, na bezpieczeństwo innych ludzi, ponieważ zaczęły się aresztowania w organizacji i trzeba było wracać do Warszawy. Ponownie wybrała się na trasę w lutym czterdziestego trzeciego roku i po blisko trzech miesiącach, jadąc przez Niemcy, Francję, idąc pieszo przez Pireneje z przewodnikiem, jadąc koleją do, do, do Madrytu, dotarła do Gibraltaru i potem konwojem statków wojskowych dotarła do Wielkiej Brytanii, do sztabu naczelnego wodza w Londynie. Tam przebywała kilka miesięcy do maja czterdziestego trzeciego roku i podczas tego kilkumiesięcznego pobytu w Anglii spotkała się z najważniejszymi przedstawicielami polskich władz emigracyjnych, od prezydenta Władysława Raczkiewicza i generała Władysława Sikorskiego po generała Sosnkowskiego czy Józefa Hallera. Jaki był cel jej misji? Ona była emisariuszką wysłaną przez Komendę Główną Armii Krajowej. Emisariusz to osoba wysłana przez jakąś organizację czy państwo w jakiejś ważnej, tajnej sprawie. Celem jej misji było usprawnienie łączności między Armią Krajową a Londynem oraz wydanie dekretu przez prezydenta Rzeczypospolitej o Wojskowej Służbie Kobiet. Cel został osiągnięty, bo dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku prezydent wydał dekret, w którym kobietom nadano status żołnierzy Wojska Polskiego i prawo noszenia stopni wojskowych. Dla Elżbiety Zawackiej był, dekret był bardzo ważny, ponieważ ona uważała, że kobiety, ta połowa narodu polskiego, jak ona zawsze powtarzała, tak samo walczyły o wolność, ginęły, były aresztowane, torturowane, zamykane w obozach, ale nie były traktowane równorzędnie z mężczyznami. Natomiast dekret dawał kobietom równe prawa z mężczyznami w Wojsku Polskim. Elżbieta Zawacka mogła w tym Londynie zostać i czekać na, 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 na koniec wojny, ale to było zupełnie do niej niepodobne. Ona uważała, że musi przejść do, wrócić do kraju i z powrotem włączyć się do swoich prac konspiracyjnych. Żeby wrócić, najkrótszą drogą powrotną do kraju była droga samolotem, droga powietrzna. Ale wtedy musiała przejść szkolenie spadochronowe, takie jak przechodzili cichociemni. Cichociemni, czyli żołnierze Polskich Sił Zbrojnych, którzy byli szkoleni do specjalnych zadań, zrzucani na spadochronach do okupowanej Polski w celu walki z Niemcami, w celu organizowania szkolenia dla polskiego ruchu oporu. I takich żołnierzy cichociemnych zrzucono w czasie okupacji trzystu szesnastu, a wśród nich jedyną kobietą była Elżbieta Zawacka. Ona również szkoliła tych cichociemnych, bo byli to Polacy, którzy nigdy nie żyli w warunkach okupacji, więc mówiła im, jak powinni się zachować, na przykład kiedy będą zatrzymywani przez patrol niemiecki i o realiach w Polsce ówczesnej okupowanej, bo oni nie mieli o tym zupełnie pojęcia. Także do kraju wróciła z skokiem spadochronowym w nocy z dziewiątego na dziesiątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku i od razu włączyła się do swojej pracy konspiracyjnej. Tutaj mamy zdjęcie samolotu Liberator, takim jakim Elżbieta Zawacka wracała z Anglii do Polski, i kopię złożonego spadochronu, jaki wówczas cichociemni używali, oraz znaczek cichociemnych. Bardzo pięknie zresztą za-, zaprojektowany. Za swoje wykonanie pomyślne misji londyńskiej Elżbieta Zawacka została odznaczona orderem Virtuti Militari, który jest najwyższym odznaczeniem wojskowym, jaki istnieje w Polsce. Po powrocie do Polski, tak jak powiedziałam, włączyła się z powrotem do pracy konspiracyjnej, ale to tak jak powiedziałam, pomimo że uniknęła aresztowania, to dwukrotnie była poddana kwarantannie, to znaczy musiała odsunąć się od pracy konspiracyjnej, bo była na przykład poszukiwana listem gończym Aresztowano jej rodzinę, rodziców na krótko, natomiast brat jej Egon zginął w Oświęcimiu za niepodpisanie listy narodowościowej. Siostra Klara przeszła gehennę w obozie w Ravensbrück, a Elżbiecie Zawadzkiej jakoś się udawało uniknąć aresztowania. Miała na pewno dużo szczęścia, na pewno pomagał jej wygląd, bo blondynka z niebieskimi oczami mogła udawać Niemkę i język niemiecki pomagał jej na pewno. Natomiast myślę, że bardzo ważnym, ważną sprawą była, były jej cechy charakteru. Była osobą odważną, zdecydowaną, a jednocześnie nadawała się do tej pracy konspiracyjnej, bo była spokojna, potrafiła wszystkie swoje zamierzenia zaplanować, nie działała pod wpływem emocji, co w pracy takiej konspiracyjnej jest bardzo ważne. Poza tym no, była osobą inteligentną i wiedziała, jak, w jakim miejscu i kiedy się zachować i co robić. Brała udział w Powstaniu Warszawskim i to ona właśnie po upadku powstania w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zorganizowała pierwszą po upadku Powstania Warszawskiego misję polskiego emisariusza przez Szwajcarię do Anglii Jana Nowaka-Jeziorańskiego, który potem, jak wiemy, był dyrektorem Polskiej Rozgłośni Radia Wolna Europa. Swoją służbę Elżbieta Zawacka zakończyła w stopniu majora. Zdemobilizowana została w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Za wyjątkowe zasługi została odznaczona ponownie orderem wojennym Virtuti Militari za całość swojej działalności konspiracyjnej. I po zakończeniu wojny ponownie pracowała w szkołach. Uczyła matematyki, ale nie trwało to długo, bo już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku została aresztowana za, jak mówił wyrok, wrogą działalność na rzecz państwa polskiego. Początkowo wyrok y, To był wyrok na pięć lat, potem go stopniowo podnoszono na siedem i do dziesięciu lat. Była więziona w Fordonie, w Grudziądzu i w Bojanowie. Nawet w tym, w tych więzieniach ona nie załamała się, ona starała się tam być użyteczna, chociaż nie pozwolono jej na żadną działalność. Dopiero w ostatnim więzieniu w Bojanowie mogła uczyć więźniarki. Po więzieniu wyszła wzmocniona, wyszła na wolność na mocy amnestii w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Podczas aresztowania zabrano jej zaawansowaną już pracę doktorską z pedagogiki, bo właśnie po wojnie skończyła pedagogikę, tak jak wspominałam, na Uniwersytecie Łódzkim. I musiała ponownie tą pracę magisterską pisać i po obronie doktoratu i habilitacji później pracowała na, początkowo w Gdańsku na Wyższej Szkole, Wyższej Szkole Pedagogicznej, a od, od sześćdziesiątego piątego roku, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym zaczęła pracę na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika. Jednak na, na U M K nie na skutek represji służb, służb bezpieczeństwa zlikwidowano kierowany przez nią zakład andragogiki, bo ona specjalizowała się w andragogice, czyli nauczaniu dorosłych. I po trzyletniej pracy na Uniwersytecie Toruńskim w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku odeszła na emeryturę. Nie pozwolono jej zorganizować tego Instytutu Pedagogiki. Ale mimo tego nie zamknęła się w sobie, nie zgorzkniała, bo wtedy właśnie poświęciła się temu trzeciemu obszarowi swojej działalności, czyli historii. Ona już wcześniej gromadziła relacje kobiet, swoich koleżanek kombatantek o tym, jak działały w czasie drugiej wojny światowej. I gromadziła te relacje w swoim mieszkaniu i dopiero i to właśnie stało się początkiem powstania Fundacji Armii Krajowej, ale to miało miejsce dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Wcześniej, w latach osiemdziesiątych była związana ze środowiskiem Solidarności, działała w środowisku kombatantów Armii Krajowej, współorganizo-, była współorganizatorką powstania Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. I dopiero w latach dziewięćdziesiątych była doceniana i honorowana. I właśnie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym mógł, mogła dopiero powstać fundacja, która początkowo nosiła nazwę Archiwum i Muzeum Pomorskie Armii Krajowej oraz Wojskowej Służby Polek. Fundacja to jest archiwum i muzeum społeczne, w którym gromadzimy relacje, dokumenty, zdjęcia dotyczące udziału kobiet w drugiej wojnie światowej na wszystkich frontach, nie tylko kobiet, które działały w Armii Krajowej, ale także w armii walczącej na wschodzie, czy też w Polskich Siłach Zbrojnych na zachodzie. A drugim działem tego archiwum i Muzeum Społecznego jest dział konspiracji Armii Krajowej na Pomorzu. To są dwie dziedziny, dwie sprawy, które nie były doceniane, niewiele się o tym mówiło. Natomiast Elżbieta Zawacka postanowiła gromadzić materiały, żeby wiadomo było więcej na temat walki kobiet o wolność i na temat udziału Armii Krajowej na Pomorzu właśnie. W ramach działalności fundacji Elżbieta Zawacka była inicjatorką powstania wielu tablic i obelisków, pomników, które upamiętniały działalność w czasie drugiej Armii Krajowej, głównie w czasie drugiej wojny światowej.